Prezentuję gołąbka na aukcję. Gołąbka nakrapianego z, z roku dwadzieścia cztery o numerze obrączki siedemdziesiąt siedem czterdzieści osiem. Myślę, że to będzie samczyk nakrapiany, jasno nakrapiany. Jest to gołąbek o super pochodzeniu, bo to jest taki imbret na zero zero dwa. Syn razy córka super rozpłodowca, znanego praktycznie w całej Polsce, wybitnego rozpłodowca, dziadka olimpijki, między innymi u kolegi z okręgu Kielce Grzegorza Durleja. Także wicemistrza Polski też między innymi. Syn zero zero dwa jest najlepszym rozpłodowcem w jego hodowli. Wydał masę, masę pięknych lotników, jak i tą olimpijkę właśnie. Także ten gołąbek pochodzi z łączenia syn razy córka zero zero dwa. Przepiękny imbret. Przepiękny imbret. Mogę tylko nadmienić, że dwa gołąbki wyhodowaliśmy z tej pary i jednego otrzymał bardzo nasz serdeczny kolega z oddziału Żary, Ronald Czubak, wiceprezes do spraw lotowych, w prezencie na urodziny, na czterdziestkę, a drugi przekazany zostanie na aukcję. Ojcem tego gołąbka, nadmienię tylko, że jest to syn zero zero dwa z dziewiętnastego roku jedenaście dziewięćdziesiąt cztery. To jest ojciec między innymi w tam drugiego lotnika oddziału w tamtym roku, w dwudziestym trzecim roku, drugiego lotnika oddziału w gołębiach młodych. Powiem szczerze, także to jest samiczka, która w tym roku jako roczna jest wpisana do pięćdziesiątki i mogę powiedzieć, że pierwsza w życiu typuje gołębie do G M P roczne i ona jest typowana. Nieważne czy pięćsetka, czy, czy setka. Teraz też była typowana, tylko że w drugim koszyku, nie, nie do intermistrzostwa, do G M P i zrobiła konkurs w pierwszej piątce, które się liczą do G M P. Yy, Ona jako roczna i jej siostra jako trzyletnia. I obydwie zrobiły do, do piątki do G M P konkurs, no z trzysetki, miała być pięćsetka, ale lot skrócono tam ze względu na warunki atmosferyczne. Także to jest półbrat tych wybitnych lotniczek. To jest, można powiedzieć, praktycznie sto procent Kopman. Kopman i to jest bardzo mocny właśnie też imbret na Kleine Dirka, wybitnego, najlepszego rozpłodowca, najsławniejszego, można powiedzieć, na cały świat gołębia Gerarda Kopmana. Także no serdecznie bym polecę, polecił. Dziewięć lotek ma, znaczy jedno lotko zrzucił, dziewięć do wypierzenia, ale jest bardzo mocny, fajny gołąbek jako imbret. Naprawdę w ogóle na, na, na gołębie z linii zero zero dwa jest bardzo ładnie ułożony. Polecam serdecznie. Ten gołąb będzie wystawiony jako pierwszy do, do aukcji.